Tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Dzisiaj krótki filmik o bezprzewodowym odkurzaczu piorącym Pretty Care osiemset osiem, kupiony na AliExpress za trzysta pięćdziesiąt złotych. Już Wam wszystko pokazuję. Szczegółowy film o tym odkurzaczu podlinkuję też w opisie filmu. Zrobiłem unboxing, pierwsze użycie. Teraz krótki filmik, żeby pokazać Wam, jak ten bezprzewodowy odkurzacz radzi sobie z taką zabrudzoną kanapą. Odkurzacz jest podręczny, niewielki, już naładowany. Razem z odkurzaczem dostaniecie rączkę do mycia szyb, oczywiście rączkę piorącą, tak samo, żeby móc odkurzać, i przedłużenie właśnie przydaje się, kiedy będziecie chcieli umyć szyby. No i oczywiście kabel zasilający, ale jak mówię, w poprzednim filmie jest szczegółowy unboxing, wszystko tam pokazuję. Dzisiaj skupiamy się na praniu kanapy tym oto odkurzaczem, więc to, co muszę teraz zrobić, to szampon do dywanów. Wleję mieszankę w proporcji sześć do jednego i zaczynamy sprzątanie. Stan kanapy przed praniem, podłokietniki, oparcie. No widać, że ta kanapa swoje przeżyła. Zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Są dwie szkoły, niektórzy nie czekają, nie robią wstępnego namaczania tym szamponem kanapy, tylko od razu naginają z praniem. Ja odczekałem pięć minut. Maks brudnej wody, więc szybko usuniemy. Zobaczymy, jaka była brudna. O, brudna. Sprzątamy dalej. I patrzcie, ładnie wyciąga wodę. Odsączyłem tyle wody, ile się dało. Teraz jeszcze musi jednak wyschnąć. Już się zrobiło późno, więc dzisiaj zostawiam już kanapę w takim stanie. Z tego co widzę, udało się ładnie ją doprać. I spójrzcie, następny dzień, więc kanapa miała szansę wyschnąć. I jestem naprawdę zadowolony. Patrzcie. Nie ma. Najbardziej tutaj.
Się zastanawiałem, czy zejdzie, ale ładnie zeszło. Siedziska, oparcia. Nie ma tych wyraźnych plam. Ta poduszka troszeczkę słabiej, ale może też gorzej już ją prałem, bo chyba jako ostatnią. Najwyżej doprawię, ale jako pierwsze użycie ta kanapa była naprawdę brudna. Ja jestem mega zadowolony, tak jak wyszło. I to tyle. Tak wygląda pranie kanapy. Jak widzicie, tym odkurzaczem Pretty Care udało się szybko i skutecznie uprać tą kanapę na jednym ładowaniu. Więc czas działania to było ponad dwadzieścia minut i dało radę, więc ja jestem zadowolony. I podsumowując, dobry odkurzacz, wygodny, bezprzewodowy, to jest według mnie zaleta. Dzięki temu też możecie uprać na przykład tapicerkę w swoim samochodzie. Atrakcyjny cenowo, około trzysta pięćdziesiąt złotych, teraz do kupienia na AliExpress. I to tyle. Ja się z Wami żegnam. Dzięki, Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.